Komiksiki świeżutkie jak dworcowy kebab o jedenastej rano, zapraszam. Tylko czysta pasja, bycie true, bycie prawdziwym mu muzykiem. Nie mycie się, długie włosy, poszarpane ciuchy. E, I taki właśnie jest ten komiks. Mimo że mm, panowie się biją w majtkach, to Tom King potrafi sprawić, że nas to interesuje. Mamy tu jakiś wątek romantyczny, jakąś blondynę, która na pewno nie oszuka naszego głównego bohatera, prawda? Mam nadzieję, że nie będzie mi sprawiał żadnej przyjemności. Rysunki będą okropne, fabuła będzie e, klecona na kolanie i po, e, wystawię dwa na dziesięć i będzie pewnie dużo nagości, także e, nie czytajcie tego, bo zakaz, nie wolno, nie można, tylko komiksy są też do oglądania, do zachwycania się, jak ktoś to narysował, ile to pracy było, po co to komu, nie? Zobaczcie, jaki to jest piękny, piękna e, okładeczka, dużo ucinania głów, rozcinania ciał, wybuchania organów. Manga o pięciu typkach, które lądują w szkole, gdzie jest tysiąc dwieście dziewczyn. Co może się takiego stać, co? Pomyślmy przez chwilę, co może się stać w tej mandze? Hmm. Pokażę wam środka, bo tam trzy sochy są drugą stronę. E, nagie studentki są trzecią, e, komiksiki się czyta, komiksiki się ogląda, to samo z książkami.